Na pewno nie było to od razu takie proste, żeby powiedzieć: ufam ci, wiem, że tak miało być. Jeżeli coś straciliśmy, ale zyskaliśmy Boga, to nic nie straciliśmy. Wolę jeszcze się podszkolić, wolę się tak skupić na tym swoim warsztacie wokalnym, więc zaczęłam od coverów.
A ja jak róża będę trwać, bo jak zapisać cały świat, odrzucić strach przez cały ten czas, jak róża tak będę wciąż trwać.
Cześć kochana, witaj.
Cześć, witam Was.
Czy to prawda, że właśnie ten wymiar miłości Bożej, wymiar miłości takiej duchowej, to twoje doświadczenie?
Oj tak, mówi się, że jak Pan Bóg cię dotknie swoją miłością, to o tym już nigdy nie zapomnisz. I zdecydowanie u mnie tak było już bardzo dawno temu. Gdzieś tam relacja z Bogiem była dla mnie ważna od zawsze, ale tak szczególnie bardzo już tak od ponad 2 lat no jest dla mnie najważniejsza i ta miłość Boża naprawdę czuję, że mnie otula.
A jaki był ten moment dotknięcia Bożej miłości? Kiedy pierwszy raz tak zupełnie na serio pomyślałaś sobie, że okej, Boże, chcę iść za Tobą, oddaję Ci swoje życie?
Tak naprawdę odkąd pamiętam, to było dla mnie takie bardzo ważne, ale właśnie tak jak wspomniałam, te 2 lata temu miałam po prostu ciężkie przeżycia, byłam w miejscu, w którym myślałam, że już po prostu nigdy nie będzie dobrze. No i wtedy po prostu oddałam całkowicie moje życie Bogu i powiedziałam, że po prostu jestem Twoja i teraz Ty mnie prowadź na 100%.
A czy w tych trudnych przeżyciach nie miałaś raczej takiego pytania, dlaczego mnie to spotyka, Boże? Bardziej niż okej, chcę Ci zaufać, bo wiesz, to jest naturalne, że w człowieku pojawiają się wątpliwości, pojawiają się jakieś pretensje w stosunku do Boga. Raczej to niż właśnie okej, to teraz wiesz, Boże, chcę iść za Tobą.
Nie no, oczywiście było to bardzo trudne, na pewno nie było to od razu takie proste, żeby powiedzieć ufam Ci, wiem, że tak miało być, to jest właśnie bardzo ludzkie, że na początku tego nie rozumiałam, zastanawiałam się, dlaczego pewne sprawy się potoczyły tak, a nie inaczej. To jest normalne, dałam sobie na to i czas, i takie pobycie w tych emocjach, które miałam, bo Bóg nas przyjmuje w każdych emocjach, ale też gdzieś tam przeczytałam, że jeżeli coś straciliśmy, ale zyskaliśmy Boga, to nic nie straciliśmy. I to mnie tak bardzo dotknęło i totalnie uważam, że tak było u mnie. Więc Pan Bóg mnie tak ukochał i nasze takie prawdziwe, żywe spotkanie było tak realne, tak niezwykłe, że wiedziałam, że po prostu Nie mam wątpliwości, że chcę iść z Nim.
To jak wyglądało to spotkanie? No bo tak, żeby się zakochać, no umówmy się, że to jest <laughs> no też chwila, to jest proces, to są emocje. Jak u ciebie to wyglądało?
No na pewno, tak jak gdzieś wspominałam, że ta relacja była dla mnie ważna zawsze. Ja też byłam zawsze też bardzo maryjna, więc mi też różaniec pomagał w różnych sytuacjach. I w sumie tak naprawdę zaczęło się od Maryi, bo kiedy byłam w tych swoich trudnych właśnie przeżyciach, bardzo dużo modliłam się na różańcu.
Mhm.
W sumie zaczęłam wtedy nowennę pompejańską i ta Maryja właśnie mnie prowadziła, aż przyprowadziła mnie do Jezusa. Byłam też wtedy na pielgrzymce do Medjugorje, a tam po prostu obecność Maryi czuć no niesamowicie, no nie da się tego opisać. Też tam wtedy doświadczyłam różnych cudów i wszystko się działo też, wiadomo, w jakimś czasie. Nie mogę powiedzieć, że miałam takie jedno uderzenie, tylko gdzieś tam przez jakiś tam czas, miesiące odkrywałam na nowo miłość Boga, Jezusa i ta Maryja mnie właśnie prowadziła.
Mhm. Wiesz, jestem ciekawy takiej perspektywy właśnie ciebie jako młodej dziewczyny. Kiedy ty zaczęłaś tą swoją przygodę z Maryją? Bo mówisz, że to się kiedyś zaczęło.
Tak. W sumie tak naprawdę od zawsze, i już wyjaśniam, o co chodzi,
Pewnie dom. Pewnie w domu.
też na pewno, ale moja mama, zanim się urodziłam, zawierzyła mi w Częstochowie Maryi.
Aha. Aha.
Więc gdzieś tam tym <laughs> dzieckiem Maryi jestem od zawsze i faktycznie ona mnie gdzieś tam do siebie zawsze wzywała, w takim znaczeniu, że no odkąd pamiętam, odmawiamy różaniec, wszystkie te sprawy zawierzałam, czy to wiadomo, szkoła, podstawówka, jakiś sprawdzian, to się pomodliłam zawsze. No i potem, jak już przyszły jakieś poważniejsze problemy, no to ten różaniec właśnie i Maryja, no i oczywiście Jezus, bo to też wiadomo, i Pan Bóg gdzieś tam mnie prowadzili i no, myślę, że tak to właśnie wyglądało.
Ale ty się nie czułaś w tym czasie, kiedy umówmy się, że no jednak koledzy patrzą na nas, koleżanki na nas patrzą, no ma się te 15-16 lat, ty się nie czułaś trochę inna? Może czasem wytykana palcami, że o, ty jesteś ta wierząca, ty jesteś ta trochę inna. Jak to było u ciebie?
Nigdy się tak nie czułam i wydaje mi się, że nigdy też tak nie było. Chyba mam to szczęście. Raczej większość osób wiedziało, że jestem wierząca i raczej to szanowało. Ja też się modlę gdzieś tam za bliskie mi osoby, czy też niekoniecznie, czy za osoby z klasy, jak jeszcze chodziłam wtedy właśnie do szkoły. Więc raczej nie spotkałam się z jakimś negatywnym odbiorem, może dopiero w internecie, no bo wiemy, jak to bywa, ale liczę się z tym, oddaję to Bogu i bardziej to pozytywnie było odbierane, raczej zawsze jak się udawało, to chętnie opowiadałam o Bogu.
Mhm.
Mogę opowiedzieć taką super sytuację, bo niedawno się dowiedziałam, że koleżanka, z którą chodziłam na studia, Podpytywała mnie właśnie o jakieś sprawy związane z Kościołem, z Bogiem. Ona była troszeczkę przeciwna, ale właśnie tak jakoś widziała, że ja jestem właśnie no, bardzo z Bogiem związana i ja jej absolutnie nic nie narzucałam, ja po prostu byłam.
Mhm.
I po prostu też widziała gdzieś tam, jak to moje życie wygląda i mnie podpytywała. I potem straciłyśmy troszeczkę kontakt i ona chyba nawet na 2 lata i ona właśnie po tym czasie, jak się spotkałyśmy, powiedziała, że moje rozmowy, że to, co opowiadam o Bogu, bardzo jej pomogło i że zmieniło gdzieś tam jej podejście, więc naprawdę chwała Panu za to. I tak staram się działać, raczej opowiadać ludziom o Panu Bogu, ale nie narzucać, raczej pokazywać swoim życiem, że Pan Bóg naprawdę może je przemieniać i może być pięknie.
To tak dzisiaj o miłości dużo mówimy. Na chwilę zostawiam temat wiary i Pana Boga i chciałbym cię zapytać o twoją miłość do muzyki. No bo przecież jesteś wokalistką. Jak to się u ciebie zaczęło? Pamiętasz te pierwsze podrygi muzyczne?
Takie pierwsze po prostu podrygi to
Takie pierwsze zakochanie, wiesz.
<laughs>
tak naprawdę odkąd pamiętam śpiewam, naprawdę miałam 4 lata, już występowałam dla rodziny i śpiewałam po prostu na cały głos piosenki, <laughs> więc tak naprawdę ta miłość do muzyki była we mnie od zawsze. No potem wiadomo, jakieś przedstawienia, coś śpiewałam, czy też w chórze szkolnym. Bardzo dobrze wspominam te czasy, no i wiadomo, gdzieś tam zostałam pokierowana potem też, żeby zacząć lekcję śpiewu, więc tak to się zaczęło. Jak zaczęłam chodzić na lekcje śpiewu, to no bardzo mi się marzyło, żeby zacząć właśnie nagrywać te swoje piosenki, ale stwierdziłam, że wolę jeszcze się podszkolić, wolę się tak skupić na tym swoim warsztacie wokalnym, więc zaczęłam od coverów, więc troszkę ich też jest u mnie, ale potem właśnie udało się zacząć nagrywać te autorskie piosenki, a naprawdę zawsze o tym marzyłam.
Mhm. Mówi się, że jest naprawdę wiele piosenek o miłości i że jak piszemy piosenki, to zazwyczaj właśnie one opierają się o relacje, o jakieś emocje w relacjach. Czy ty też piszesz swoje piosenki właśnie o miłości?
Na pewno teraz się ich więcej pojawi, bo piosenki były bardzo różne. Na pewno piosenka taka o miłości, chociaż nie jest to wprost powiedziane, jest właśnie piosenka do Pana Boga pod tytułem Światło, że On jest moim światłem, że On mnie prowadzi. Chciałam ten numer nagrać właśnie w takim podziękowaniu do Boga, że mnie wyprowadził z pewnych rzeczy, że sprawił po prostu, że jestem szczęśliwa, że mogę iść z Nim. Ja raczej mam piosenki o różnej tematyce. Trochę róża jest o miłości, takim trochę do Pana Boga, trochę właśnie do ukochanego, że będę trwać jak róża, no bo wiadomo, róża jest piękna, a kobieta, kiedy się czuje kochana, to wiadomo, że aż od niej bije blask. Tak samo właśnie Maryja, kiedy została zapytana przez dzieci w Medjugorje, czemu jest taka piękna, a ona odpowiedziała, no bo tak bardzo kocham. I to się tutaj tak wszystko pięknie łączy.
Dzisiaj jesteś świeżo upieczoną żoną.
Ile trwał w tobie taki proces właśnie dotarcia do tego miejsca, żeby wejść w szczęśliwą relację na całe życie?
Mhm. Na pewno zanim weszłam w tą relację, bardzo chciałam mieć taki czas, żeby pobyć sama i z Panem Bogiem, żeby gdzieś tam przepracować pewne sprawy, to jest bardzo ważne. Też pokochać siebie, no bo jak kochamy siebie, to możemy w zdrowy, dobry sposób kochać innych. I też tym źródłem miłości jest dla mnie Pan Bóg i On mnie też tego uczył, przeprowadzał przez to. To gdzieś tam też był proces. Gdy się spotkaliśmy z moim mężem, wiadomo, że to nie było od razu, że ja byłam pewna, wiadomo, że się trochę bałam, bo to gdzieś tam jak ktoś ma ciężkie doświadczenia, no to nie jest to takie proste. Ale bardzo to rozeznawałam, dużo się modliłam, właśnie pytałam Boga, czy dać temu szansę. Cały czas czułam taki pokój na modlitwie i to mi dało takie tak do myślenia, że warto. I oczywiście Pan Bóg mi dawał taką wolność. Zrobisz, jak będziesz uważała, to jest twoja decyzja, ale ja ci daję zielone światło. Ja to tak czułam.
No właśnie, bo jestem ciekawy tego rozeznawania, nie? Bo jakby mam wrażenie, że chyba każdy z nas o tę miłość się modlił i starał się rozeznawać, ale no nie wiem jak wy, jakie na przykład jest twoje doświadczenie, ale ja bardzo często pytałem i miałem wrażenie, że to w sumie nic się nie dzieje, jest jakaś...
Że nie masz takiej konkretnej, jasnej odpowiedzi.
No właśnie jakby nie mam konkretnej odpowiedzi, nie?
Mhm.
Ty mówisz o tym, że doświadczyłaś jakiegoś pokoju, ale no właśnie, czy w ogóle jakkolwiek na modlitwie można to poczuć, nie wiem, widzisz jakieś znaki i nagle ktoś ci się podświetla jak w grze, no nie, no, próbuję to jakoś ogarnąć, jak to było u ciebie.
Znaczy, powiem, jak było właśnie u mnie. U mnie właśnie było tak, że ja czułam pokój na modlitwie. Ja ogólnie właśnie jestem bardzo wrażliwa duchowo, więc jeżeli coś nie jest dla mnie, to jak to rozeznaję na modlitwie, to czuję niepokój. I wtedy wiem, lepiej w coś tam nie iść, lepiej czegoś nie robić.
Mhm. Intuicja.
Bardziej to jest taka Boża opatrzność, tak bym to nazwała, że Pan Bóg mnie prowadzi, ja jestem bardzo otwarta na Jego prowadzenie, więc czułam wtedy ten pokój, ale tak jak mówię, to była moja decyzja i Pan Bóg mi nie powiedział tak albo nie, tylko ja czułam i podczas tej modlitwy i sama, że warto dać temu szansę, no i faktycznie tak się udało.
Mhm.
Można powiedzieć, że bardzo młodo wyszłaś za mąż, masz zaledwie 25 lat. Nie bałaś się decyzji, która jest wiążąca na całe życie? Nie miałaś wątpliwości wchodząc w małżeństwo albo w ogóle przez ten okres narzeczeństwa?
Właśnie przez to, że tak gdzieś tam dużo się o to wcześniej modliłam i to rozeznawałam, też jak już zaczęłam być właśnie z moim mężem, to nie było dnia, żebym miała co do tego wątpliwość, bo po prostu on się okazał tak kochany, tak dobry, szanujący, wspierający, że po prostu wiedziałam, że to jest człowiek od Pana Boga i nie miałam ani po prostu cienia wątpliwości i wiadomo, że to jest ważna decyzja, że że trzeba ją dobrze przemyśleć. Ale gdzieś tam oboje idziemy z Panem Bogiem, bo dla Niego wiara również jest ważna. Wspólnie się modlimy i wcześniej też modliliśmy. Dlatego on też w ogóle opowiadał mi, że zanim podjął decyzję o zaręczynach, też poszedł to rozeznać na mszę i akurat właśnie się trafiło, czy to czytanie, czy to kazanie na temat miłości, czy tam małżeństwa, więc wiedział, że gdzieś tam to jest znak dla niego. Dlatego no nie miałam czegoś takiego.
Mhm.
Bardzo, bardzo byłam szczęśliwa i cały czas jestem, więc.
A po czym poznać i po czym kobieta może poznać, że właśnie facet, który się o nią stara, to jest ten właściwy? Nie wiem, czy macie jakieś takie zastanawiam, czy...
Tipy.
Znaczy no tipy, no w sensie jakby kiedy nie ma tych flag czerwonych, nie?
<laughs>
W sensie kiedy można stwierdzić, że ta relacja i ten gość jest właśnie tym. No bo to, że powie, że się pomodlił i że poszedł na mszę świętą, no to wiadomo, że może powiedzieć każdy.
Mhm. Wiadomo, tak. Mhm. Tak, oczywiście. Trzeba patrzeć na to, jakim jest człowiekiem, czy ma dobre serce, czy stara się ciebie rozumieć, czy potrafi na przykład iść na kompromisy, chociaż w naszym przypadku jesteśmy dość podobni, potrafimy się dogadać. Czy jest właśnie wspierający, czy wspiera cię w pasjach albo w tym, co robisz, ale też czy potrafi ci powiedzieć, ej, to nie jest dla ciebie dobre, czyli czy się o ciebie troszczy i po prostu czy czujesz się przy nim szczęśliwa i spokojna przede wszystkim, bo ten spokój w sercu jest bardzo ważny, bo jeżeli podejmujemy taką decyzję na całe życie, no to jednak ja zawsze powtarzałam, że dom powinien być oazą spokoju i takim azylem i tego też szukałam w tej relacji, aby taki dom stworzyć.
Mhm.
Dla mnie red flagą, jak już mam się podzielić, jest to, jeśli bym widziała w mężczyźnie, jak traktuje mnie, a w jaki sposób traktuje inne kobiety, w tym na przykład swoją mamę, swoją rodzinę, to
Mhm.
Okej.
znaczy jeśli traktuje swoich bliskich bez szacunku, to mimo tego, że ja otrzymuję ten szacunek od niego, to bym się zastanowiła, czy po okresie zakochania jednak to nie minie i czy nie dojdziemy w małżeństwie, w rodzinie do takiego
Mm.
Mhm.
etapu, że ja również i jakby cała rodzina będzie po tej drugiej stronie, będzie po prostu nieszanowana, w jakiś sposób niezrozumiana, więc, ale podpisuję się pod tym też, co powiedziałaś.
Ale totalnie się zgadzam. Właśnie też oczywiście na to patrzyłam i no i mój mąż jest bardzo taki otwarty na innych, zawsze chętny do pomocy. Także totalnie tak, no.
Mm.
<laughs>
Ale pewnie to była taka droga, to znaczy jak sama widzę to po sobie, zanim weszłam w małżeństwo, to też były zranienia, to też były nieudane relacje, wiesz, kilka związków, w których no właśnie mam poczucie, że musiałam odebrać albo jakąś lekcję, albo po prostu zrozumieć, że czegoś innego potrzebuję i szukam w życiu.
Mhm.
Czy u ciebie też tak było? Też przeszłaś taką drogę nieudanych relacji aż do momentu właśnie tego szczęśliwego związku?
Tak, też przeszłam taką drogę. I teraz z perspektywy czasu, jak na to patrzę, to uważam, że Mogło mi być to potrzebne, że jeżeli gdzieś tam szłam z Panem Bogiem, a takie relacje się zdarzały, bo mi się wydawało, że wiadomo, że będzie wszystko dobrze, a było tak, że nie było po prostu. I wiadomo, po tym czasie gdzieś tam <laughs> rozpaczy, po prostu wyciągałam z tego lekcje, gdzieś tam ja się zmieniałam, widziałam, że po prostu było mi to potrzebne i na pewno mnie ukształtowało. W sensie z tego, co było ciężkie, chciałam po prostu wynieść coś jak najlepszego i dobrego dla mnie i mieć faktycznie takie przemyślenia, co mogę zrobić inaczej następnym razem. Na pewno mnie to w jakiś sposób kształtowało.
To dochodzimy do takiego pytania, które zadajemy trochę w tym odcinku. Czy miłość to są emocje? Czy miłość to są motylki w brzuchu? Czy to jednak decyzja i odpowiedzialność?
Uważam, że na pewno decyzja i odpowiedzialność, bo jeżeli przychodzi zauroczenie, to są te emocje, motylki w brzuchu i tak dalej. Chociaż ja właśnie cenię ten spokój w sercu, o którym już wspominałam. Fajnie, jak są emocje, jak jest wesoło, jak czujemy się zakochani, ale właśnie uczucia, emocje to nie jest wszystko. Miłość to jest decyzja, to jest odpowiedzialność, szczególnie kiedy wchodzimy w małżeństwo. Więc na pewno musimy dbać o siebie nawzajem, patrzeć na to, jak druga osoba się czuje, jakie ma zdanie na dany temat, żebyśmy potrafili ze sobą rozmawiać. Rozmowa jest bardzo ważna. I podejmować wspólnie różne decyzje.
Mhm.
No.
Zapytałam dlatego, że przychodzi taki moment po tym okresie zakochania i zauroczenia, kiedy pojawiają się niezgodności, kiedy są pierwsze kłótnie, pewnie czasami jakieś krzyki, rozjeżdżamy się trochę i co wtedy robić? Bo bardzo często wtedy pojawia się taka myśl, to chyba ten chłopak nie jest dla mnie, albo ta dziewczyna jednak nie jest dla mnie, a poza tym ja wejdę w małżeństwo, kiedy będę miała idealnego partnera, kiedy wszystko będzie idealnie.
Mhm.
To jak to jest?
No, na pewno nie możemy oczekiwać, że ktoś będzie idealny, bo idealny jest tylko Pan Bóg. Musimy wiedzieć, że dana osoba jest nieidealna, ale musimy sobie zadać pytanie, czy taką ją chcemy kochać. Przecież my też oczekujemy, że ta osoba będzie nas kochać, a my jesteśmy nieidealni, więc totalnie musimy mieć po prostu jak najwięcej wyrozumiałości do siebie nawzajem. I gdy pojawiają się gdzieś tam te pierwsze jakieś kłótnie, to warto po prostu rozmawiać spokojnie, wyjaśnić sobie, powiedzieć sobie, jak dana strona widzi coś i moim zdaniem naprawdę da się tak.
A jak pielęgnować miłość w relacji?
Mm,
Jak to dbać o to?
No tak jak już właśnie wspomniałam, rozmawiać, spędzać ze sobą czas. I to nie tylko chodzi o randki, wiadomo, to jest ważne, to jest fajne, ale być ze sobą w tej codzienności, wiedzieć, co się dzieje u drugiej osoby, podpytać, jak się dzisiaj czujesz, czy mogę ci w czymś pomóc. Także no, taką mieć troskę, otwartość na drugą osobę i słuchać jej przede wszystkim. Nie tylko rozmawiać i słyszeć, ale słuchać, bo to jest ważne.
Czy to, że wy ze swoim mężem nie jesteście wierzący i jesteście przy Bogu, jakoś wam pomaga? Czy są takie momenty, może były już właśnie w waszym narzeczeństwie, że kłóciliście się i już było bardzo ciężko, albo nawet myśleliście, żeby się rozstać, a jednak, nie wiem, klękaliście razem, modliliście się, szliście na mszę. Były takie momenty?
Nie, nie było takich momentów. Raczej, znaczy zacznę od tego, że na pewno widzę, że Pan Bóg nas prowadzi, że to, że jesteśmy właśnie wierzący, bardzo nam pomaga. Gdy pojawiają się jakieś cięższe chwile, to faktycznie rozmawiamy, gdzieś tam modlimy się. Ja bardzo lubię gdzieś tam iść na adorację, przegadać to, że tak powiem, z Panem Jezusem. No i na pewno to nam bardzo pomaga. Ale tak to nie mieliśmy właśnie cięższych momentów ze względu na to, że ja lubię mówić, że wymodliliśmy siebie, że jesteśmy dość podobni, potrafimy się dogadać, a gdy coś nas różni, to po prostu rozmawiamy. Jest to takie bardzo dojrzałe, po prostu spokojna rozmowa, przedstawienie sobie punktów widzenia i jest to piękne, ja to bardzo doceniam, bo wiem, że różnie bywa. Wiem, jak wcześniej u mnie to wyglądało, że nie było dobrze, chodzi mi o poprzednie relacje, więc bardzo to doceniam i bardzo Bogu dziękuję za to, że teraz naprawdę jest tak pięknie.
Chcę cię jeszcze zapytać o taką trzecią miłość, to znaczy rozmawialiśmy o miłości do Boga, o miłości też takiej małżeńskiej. Ta miłość do samego siebie. Jak u ciebie wyglądał proces pokochania siebie?
Muszę tu zahaczyć o Pana Boga, bo naprawdę, gdy Pan Bóg mnie tak ukochał, to mi to dało też tak do myślenia, że ja po prostu jestem dzieckiem Bożym i muszę siebie, znaczy muszę, no chcę siebie kochać, chcę szanować siebie, bo też nasze gdzieś tam ciało jest świątynią Ducha Świętego, i mam na myśli wszystko też, i emocje, i uczucia i tak dalej, więc na pewno ta Boża miłość pomogła mi pokochać siebie, zaakceptować i gdzieś tam uwierzyć w to, że mogę być kochana.
Ale to znaczy, że wcześniej nie kochałaś siebie? To znaczy, że wcześniej trudno ci było? Bo wiesz, patrzę na ciebie, jesteś piękną kobietą, niesamowicie uzdolnioną. To znaczy, że wcześniej przed tym spotkaniem nie mówiłaś na przykład sobie, nie myślałaś tak o sobie dobrze?
Dziękuję.
Nie kochałaś siebie?
Były gorsze momenty, miałam na pewno z tym problem, ale to było gdzieś tam wcześniej, ten okres dojrzewania może był dla mnie troszkę trudniejszy. Potem było dużo lepiej, ale na pewno widzę ogromną różnicę gdzieś tam, jak to jest teraz, niż jak było kiedyś faktycznie.
Czyli Bóg nie tylko obdarzył ciebie miłością do Niego, to znaczy w tej relacji, ale też sprawił, że na nowo spojrzałaś na siebie w inny sposób?
Myślę, że zdecydowanie tak.
O co mamy się modlić? Nie wiem, czy to o cierpliwość, czy wytrwałość, żeby właśnie ta miłość... Kurczę, to tak dużo relacji, znaczy tak dużo powiedziałyście o temacie właśnie relacji do siebie, do drugiej osoby, ale właśnie, czy my się mamy modlić o miłość, czy o wszystkie inne narzędzia potrzebne do tego, żeby ją znaleźć? O co my się mamy modlić, jeśli chodzi o tą miłość?
Ja lubię też mówić, że ja bym pytała o wolę Bożą, bo to jest też ważna kwestia, jeżeli jest to dla kogoś ważne oczywiście.
Okej.
Jeżeli to jest zgodne z wolą Bożą, to na pewno da nam tą miłość, której tak pragniemy, tylko właśnie musi nas odpowiednio do niej przygotować i właśnie ukształtować nas do niej. Także ja bym modliła się o miłość, ale gdzieś tam pytała Boga, co mam robić. I zawierzała Mu to. I też dziękowała za to, co już mam, bo wdzięczność otwiera nam serce na kolejne łaski.
Myślę sobie, że możemy się modlić i możemy jednocześnie...
Podać rękę tak, jakbyśmy się mieli teraz właśnie <laughs> zacząć modlić razem.
<laughs> Nie, ale wspomniałeś o tym, więc chcę się odnieść. Możemy się modlić do Boga, prosić Go o miłość, myśleć sobie, że ta relacja, w której jesteśmy, to już jest ta, która zmierza do małżeństwa, a później nagle związek się rozsypuje i my, mimo że się modliliśmy, mimo że właśnie Bogu ją oddawaliśmy, to nagle orientujemy się, że no ale Panie Boże, nie jest tak, jak ja chciałem i zamierzałem, to co wtedy zrobić?
No, ja też tak przeżyłam wcześniej właśnie w relacji, miałam takie przeżycia. Co robić? No wiadomo, że to było ciężkie do zaakceptowania, kiedy coś nie idzie po naszej myśli, a nam tak bardzo na tym zależy. Może Pan Bóg nam daje jakąś osobę, właśnie tak jak wspomnieliśmy wcześniej, że może po prostu ona jest dla nas lekcją, może miała nam coś pokazać, coś w nas zmienić, a potem ona nie była dla nas, jakkolwiek to się nie skończyło. Raczej staram się popatrzeć na to w ten sposób i Bogu mimo wszystko za to podziękować, bo On po prostu wie, co jest dla nas najlepsze.
Czyli po pierwsze postawa poszukiwacza, to jest jedno, i druga postawa wdzięczności.
Mhm.
Wdzięczności, która otwiera nasze serce, tak powiedziałaś, i ja się z tym absolutnie zgadzam.
Tak.
Dziękujemy.
Daria, dzięki, że do nas wpadłaś.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.